Donald Tusk nie ma obecnie najlepszego czasu. Choć szumnie zapowiadał wielkie inwestycje w Polsce, tak okazuje się, że póki co nic nie wskazuje na to, że coś takiego może się ziścić. Premier nawet zorganizował konferencję prasową z prezesem Google'a, jednak zamiast zabłysnąć niestety bardziej wystawił siebie i Polskę na pośmiewisko. Ogłoszenie, że szef Google Sundar Pichai miał spotkać się z premierem Tuskiem, mogło ekscytować. W końcu takie rozmowy mogły zwiastować coś naprawdę dużego. Jednak to, co ogłoszono, zupełnie nie przystaje do rangi tego spotkania. Google ma bowiem zainwestować w Polsce 5 milionów dolarów w przeciągu 5 lat na przeszkolenie miliona Polaków ze stosowania nowoczesnych narzędzi, w tym sztucznej inteligencji. Wielu polityków krytycznie odniosło się do tych ogłoszeń. Na przykład Sławomir Mentzen z Konfederacji napisał: Premier Tusk na konferencji prasowej z prezesem Google ogłosił, że ta wielka zapowiadana inwestycja Google w Polsce wyniesie 5 milionów dolarów przez 5 lat. Znacznie więcej w Google wydają na kawę i ciastka niż na ogłaszaną z dumą przez premiera Polski wielką inwestycję. Była premier Beata Szydło napisała z kolei: 5 milionów dolarów to 0,005% kwartalnych przychodów właściciela Google. Tusk naprawdę sądził, że robienie wielkiego wydarzenia z oferty 5 milionów dolarów na szkolenia zostanie uznane za wspaniały sukces? Czy to efekt desperacji? Czy kolejna próba oszukiwania Polaków? Kończy się to kpinami i śmiechem, podobnie jak niedawne 650 miliardów inwestycji. Problem jednak w tym, że na nieudolności rządu Tuska ucierpi Polska. Z drugiej strony minister finansów Andrzej Domański próbował naprawić sytuację w mediach społecznościowych, pisząc: Jeżeli ktoś myśli, że prezes Google'a przyjeżdża do Polski, żeby rozmawiać z premierem o inwestycji za 5 milionów dolarów, to niech pomyśli raz jeszcze. Jeśli jednak rzeczywiście rozmowy premiera z Googlem wypracowały coś więcej dla Polski, to czemu ogłoszono coś, czym można było narazić się na śmieszność? Rząd Donalda Tuska powinien chyba znaleźć kogoś, kto popracuje dla nich nad strategią komunikacji. A jak wy oceniacie tę sytuację? Napiszcie nam w komentarzach. Zachęcamy też do zostawienia łapki w górę pod tym filmem lub subskrybowania naszego kanału. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.